Witajcie. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na krótki blog y, dotyczący rabunkowej gospodarki Polskiego Związku Wędkarskiego na Mazurach. Mazury, jak sami wiecie, jest to perła natury, kraina tysiąca jezior, lasów. <clears throat> Głównie dotyczą nas jeziora, wędkarzy. To nas najbardziej interesuje. Użytkownikiem rybackim mazurskich jezior jest Zarząd Główny Polskiego Związku Wędkarskiego, który <clears throat> odławia ryby komercyjnie. Odławianie ryb, jeśli trafiają do sklepów, nie jest może taką złą rzeczą, ale w ostatnim okresie, czyli od ponad roku, nastąp-, nastąpiło <clears throat> niszczenie ryb. To nie jest odłów, jest stawianie sieci w jezioro. Przykładowo w jeziorze Orzysz od marca dwa tysiące czternastego roku stały niezdjęte sieci aż do kwietnia roku dwa tysiące piętnastego i dopiero po zawiadomieniu prokuratury sieci zostały zdjęte z kilkoma tonami zgniłych, zmarnowanych ryb. Co roku rosną nasze składki za wędkowanie i tymi pieniędzmi my pokrywamy te straty. Są to straty nieodwracalne. Giną cenne gatunki ryb, których częstokroć nie można już odbudować. Zarybienia przeprowadzane na wariackich papierach niczego nie dają. Chcę Wam przeczytać fragment <clears throat> artykułu z Wędkarskiego Świata napisanego przez kolegę Jacka Kolendowicza, byłego kadrowicza kadry spinningowej Polski, który znów na jeziorze Orzysz W ostatnią niedzielę natrafił na taki widok. Na jeziorze Orzysz, przy połączeniu z jeziorem Wierzbińskim, na plaży miejskiej stoją non-stop rybackie sieci. W ostatnią sobotę odbyły się tam zawody wędkarskie. Woda opadła o parę centymetrów i powypływały na wierzch sieci ze śmierdzącymi niewymiarowymi szczupakami i innymi rybami. Przedstawiciel Urzędu Miasta zgłosił sprawę do Państwowej Straży Rybackiej. Strażnicy P S R stwierdzili, że sieci są prawidłowo oznaczone i są to sieci Polskiego Związku Wędkarskiego. Kto na to pozwala? Jak długo mamy płacić za, za te straty? Te ryby trafią na śmietnik. Przecież kto to... My jako wędkarze propagujemy metodę złów i wypuść, a tutaj nasi, w cudzysłowie, przedstawiciele marnują tonami ryby. Jak długo jeszcze na to pozwolimy? Jak, jak długo ta organizacja, która żyje na kartach byłej epoki, będzie jeszcze nas rabowała, nas, przyrodę i, i to wszystko? Jak długo? <clears throat> Zastanówmy się nad tym. Coś trzeba zmienić. Wymienić tych ludzi, zmienić tą organizację na, na podobną do tych, które w cywilizowanych krajach istnieją. Nigdzie w Europie i na świecie, w cywilizowanych krajach żadna organizacja wędkarska nie zajmuje się komercyjnym odłowem ryb. Kto to wymyślił takie coś? <clears throat> Odławianie ryb na tarle. Podczas tarła drobnica jest odławiana na paszę. To, to, to jest marnotrawstwo. A później jeździmy nad wodę i nie możemy nic złapać. Co mamy złapać, jeżeli wszystkie ryby są odłowione? Zastanówmy się. Piszmy pod komentarze. Coś trzeba zmienić, bo tak dłużej być nie może. Dziękuję za wysłuchanie tego blogu. Jeżeli jesteście zainteresowani zdjęciami, proszę o wejście na moją stronę na Facebooku. Tam są zdjęcia właśnie tych ryb pomordowanych i zmarnowanych przez Polski Związek Wędkarski. Dziękuję.